Siemaneczko widzowie, z tej strony Jakuba. Dzisiaj jeżdżę z Szymonem Crossem 125.
Siema.
125, no po ulicy, bo tam jeszcze wjeżdżamy, bo opony obczyściliśmy. Drugi film. Szymon, tam jak w poprzednim filmie jechałem. Uważaj, bo tam był pitbull.
Dobra.
Uważaj, naprawdę, jak cię będzie gonił, zredukuj na chwilę na trójkę, daj, żeby odszedł.
No.
Bo jak dasz mu gazu, to on ucieka.
No. Już nie jedzie?
Nie, tu rzadko ci jeździ samochód.
Dobra.
A, koło się ruszyłaś.
Tak?
Jak wrzuciłeś bieg.
Czekaj.
I teraz wrzuć jedynkę. Widzisz?
No.
Jedź. Dobra, leć.
Napęd na tył robi swoje, nie?
Ta, tam były ślady, jedź. A, zarył! Kamienie drżą! Co to, co to, co to? Nie, dobra. Zbałem się, że to są jakieś części. O! Ale go słychać. Zbałem się, że to jakieś części od krosa, ale to po prostu kamienie. Widzowie, oczywiście droga czysta, my nie pobrudziliśmy, ale widzę, że Szymona... Widzę, że Szymona ten pies nie goni, to on ma jakiegoś farta. Widzowie, no gdzieś taki pies mi wyskoczył, nie? No to ja redukcja trójka. On się trochę, wiesz, wiecie, wystraszył dźwięków. No i czwóra i dalej tu prułem. Do tamtąd dojechałem, nie? Prawie do końca tej drogi. A z 60 ci pakowałem mu na spokojnie. O, tak jak Szymon teraz pakuje. Kurde, świr. My musimy sobie założyć na Messengerze świry. O, skubany! O, skubany! Koło 80 miał! Koło 80 miał skubaniec. I to te 8 dych miał na spokojnie pewnie. Mogę się założyć, jak Szymon przyjedzie, piątkę miał mu wbito. Bo on trochę dalej pojechał. Dużo dalej pojechał. Światła gdzie? Dobra. Luz?
Widziałeś, jak mu dałem?
Luz ma?
Czekaj.
Bez. Teraz luz?
Jest.
Ty!
Ale mu dałem to?
Ty! Słyszysz? To ja lecę. Masz kamerę, ja lecę przejechać.
Ej, widziałeś, jak mu dałem?
No, tak, mówię, piątkę miałeś, nie?
On... No.
Ale widzicie, widzowie, widzicie?
Piątkę miałem. Nie no, z 8 dych jechał.
No.
Z 8 dych cisnęłem.
Ten pies się odzywa.
Ci powiem 8-9 dych jechałem.
Ty, słyszysz? Ty teraz ja lecę przelecieć, nie?
Bo ja tak tylko koło ciebie to tylko...
Tak, przeleciałeś!
Przeleciałem, nie?
Teraz ja lecę przelecieć?
On już powoli pierdział, bo już nie miał siły.
A! No.
Nie, no jeszcze piątka.
Ta.
To na czwórce było.
No to widzisz.
No.
Ty, dobra.
Czwórka, maneta, cyk.
Słyszysz? Dobra, postaw go.
On nawet na piątce nie jechał.
Postaw go. Ty, dobra. Teraz ja lecę, nie? Dawaj kask, ja lecę, a ty możesz iść z widzami po rower.
Dobra.
No.
I bo mogę twoim się przejechać? Rowerem?
No jo, jo. Dawaj kask.
Dobra. Już. Tylko weź z nóżki go odstaw.
No wiem.
No.
Widzowie?
A żem teraz przejechał.
Poczekaj. Zadziałają światła?
Tak, działają.
No wiem, że działają. I majster, 500 zł byś dostał zabrać światło.
<laughs>
Dobra.
Wiem, ale jakoś tak <laughs> zapomniałem.
Tak. Ty, dobra, ja lecę tam. No, tam jak ta farma była, zawracałeś gdzieś.
No wiesz, tam ludzi nie ma, to cicho. <laughs>
Tak, tam jak ta farma gdzieś zawracałeś, nie?
Tak.
Dobra, to ja też tam widzę.
Tam trochę za tym domem, dachem czerwonym. Widzisz, nie?
No ja.
No. No. Ciśnij.
Dobra, to leć, jak ja odjadę, z jakieś 10 metrów odjadę, to ty leć z widzami po rower.
Dobra.
Strzałeczka, widzowie!
Dobra, idę po rower. Idziemy. Rowerem. Sobie. Sorry widzowie, że na razie trzymam jak trzymam, ale jadę rowerem i nie mam za bardzo jak. Widzisz, nie. Nie, no docisnę. Ostro. A że... O, poszedł. Poszedł jak strzała.
Zawraca. Zawróci sobie. O kurwa. Kuba! Kuba! Chodź, Kuba! Słyszysz? Opona się kręci z tyłu.
Kręciła?
No. No boki tak.
Tak?
Trzeba ją dokręcić.
Spróbować jeszcze raz zadriftować?
Nie, już nie.
Asfalcie?
Nie, lepiej nie.
Ty, chodź ci pokażę, jaki tam...
Lepiej nie, bo wiesz tam.
Ty, chodź ci pokażę, jak tam ślad zostawiłem.
No.
Malutki, ho. Dobra. Dasz radę nagrać?
No.
Ile jedziesz?
12! Ładnie.
To jest tył, to jest przód. Ostatnia próba, okej?
No. Ładnie, pa!
Gdzie?
Pa! Zoba! Tu i tu, widzisz? Jeszcze nagram. Patrz, tu zacząłeś, a tam skończyłeś. Już nie, Kuba. Lepiej nie już, dobra? Bo wiesz, lacza mi całego, wiesz.
Ty.
Nie będę miał już, wiesz.
No ale i tak kostki nie ruszyło nic.
Nie.
Ale obciśniła się lepiej.
No.
Nagraj dla widza tłumik. Bliżej trochę.
To nie tłumi, tylko ryczy. No, chodzi.
Ostatni odcinek.
Chodzi. Dobra, starczy.
Trzy. Trzymaj.
Postaw rower. Nie, z pedału blokuję. Trzymaj kask. Po rące. Ty do tych zwalniaczy, nie?
Ja?
Jo.
Teraz?
No, trzymaj. Trzymasz go?
No.
Słyszysz? Do tych czerwonych, nie?
No.
I zmiana...
Ty, ja teraz spróbuję wyskoczyć z tego.
Nie. Choć przejechać możesz.
Ale wyskoczę.
Jak se chcesz.
Tak, patrz, tak. Ła.
Nie. A?
A zobacz, jak chodzę.
No widziałem. O kurwa. O kurde, przepraszam widzowie, przepraszam, przepraszam, przepraszam widzowie, przepraszam. Chciałem powiedzieć, o kurde. Kurde, on jest głupi, on jest głupi, traktor jedzie. Szymon, nie! Nie pchaj się! Szymon, nie pchaj się! Szymon, nie pchaj się, ci mówię, nie pchaj się. Masz rację, tak, zawracaj. Tu grzej. Grzej, Szymon, tu, szybko. Grzej. Grzej tu, grzej tu. Dawaj tu. Tu dawaj, redukuj. Powoli. Zjedź mu bardziej boku!
A to?
A taki znajomy.
Znajomy?
Ty, już mówię, nie wyrobi. Nie, już tak.
To.
Już patrzę, pod koniec mówię, nie zdążysz, światło zgaś.
No. No.
Już mówię, pod koniec nie zdążysz przed nim, nie?
No.
Ale to co, do zwalniających ja?
Dobrze. Ale tu miał szerokie koła w tej szambiarce.
W beczce, no bardzo szerokie miał.
A są takie?
Są, on nie miał standardówek, on miał szerokie już założone. No więcej musiał wykosztować.
A ile taki warty John Deere?
Z 300?
Tysięcy?
To co, teraz zmianka ja do zwalniaczy?
Dobry, nie? Taki. A jaki to był?
Bardzo dobre. 61 15M.
Mhm.
Jeździłem nim. Rozlewałem tam na sandku z nim kiedyś. Ty, co ty na to, że...
Rozlewałeś?
No.
Gnojówkę?
Mhm. Do zwalniaczy, nie?
No.
Tam, gdzie próbowałem palić lacza.
No.
Ja do zwalniaczy i tam, gdzie paliłem lacza, i ty do zwalniaczy i tam, gdzie paliłem lacza i kończymy.
Ty, jak po miesiącu go nie odpalałem, to dobrze pali.
No. Co ty na to?
No, ja do zwalniacza i ty do zwalniacza.
Okej? Do zwalniacza i tam do śladów palenia gumy. I zmiana.
A już palisz gumy już nie, dobra?
Dojedziesz tu i zmiana. No nie, nie, nie. A pokaż oponkę.
Bo wiesz, no to już trochę dostała, nie?
Trochę ciepło jest po tym.
No, już nie lepiej.
Nie, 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 już nie. 20 już. Ale jasno jest. A światło ma, światło ma. Działa. Powiem wam widzowie, jak po miesiącu stania, to on bardzo ładnie pali. Bym powiedział pięknie nawet, że on pali. Bym powiedział, że on bardzo pięknie nawet wam pali, nie? No. Tylko że też Szymon, no powinien Szymon go częściej trochę odpalać niż miesiąc. Teraz mam wakacje, no to trochę częściej się będziemy spotykać, częściej go przepalać. Bo trzeba go częściej przepalać. Co najmniej, żeby on miał po 10 km robione. Bo tak to on się zastoi. Pa, przez zwalniacze leci chłop. Nie, nic nie czuł. Ale słychać oponki przy przejeździe, nie?
No, jak hamuję.
Uuu. Co?
Jak hamowałem.
Luz ma?
Tak.
Dobra. No to zmianka.
Ty tak jechałem, że aż lusterko tak.
<laughs> No co?
Taki szybki, nie?
Zmianka ja do tych palenia lacza. Do tych, tam jak ty, nie?
No.
No i koniec.
No. Ej.
Dawaj taka gaz. A już. Światełka mamy! Więc ruszamy!
Jeszcze tam do tego, nie? I wracaj, nie?
No jo, jo.
Dobra, to rusz.
Ty, bo jeszcze nie złapałem tego wyczucia, nie?
No.
Ale dobra, przyjadę, to ci powiem.
Dobra. Słychać go.
Więc co, widzowie? Dziękuję wam za oglądanie. Teraz dam ustań koło pomnika, dam przegazówkę na koniec. Gaszę światełko. Dobra, co widzowie, na razie, elo, do następnego.
Dobra. Cześć.